Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc sierpień dla urodzonych w znaku Koziorożca. Energia miesiąca dla koziorożców cesarzowa. Sprawy uczuciowo-związkowo-partnerskie dziewiątka mieczy i sprawy zawodowo-finansowe siódemka mieczy. Cesarzowa jest matką, żoną, kochanką. Osobą, która bardzo trzyma, jakby to powiedzieć, sprawy, czy to zawodowe, czy to domowe w swoich rękach. Ona decyduje, ona działa, ona robi, ona opiekuje się, ona, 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 ona. To znaczy nie, tu nie ma płci, tak? Drogi koziorożcu, jeśli jesteś mężczyzną, to ty będziesz taką głową rodziny, to znaczy inaczej, opiekunką, opiekunem ogniska domowego, tak? Bardziej tak. Tobie przyjdzie się zająć dziećmi, jeśli macie, tobie przyjdzie się zająć rodziną, domem. Jeżeli w sprawach zawodowych będziecie starali o jakieś tam awanse, to przystąpcie, bo jest szansa, że awansujecie, pójdziecie w górę. Jeżeli jesteście tylko w sprawach domowych i tylko przy domu i w domu i będziecie się starać o pracę, to niestety cesarzowa mówi, że raczej tej pracy nie dostaniecie, zostaniecie na swoich obowiązkach. Niestety cesarzowa jest osobą tęskniącą, tęskniącą za kimś, kto, ponieważ to jest silny człowiek, albo przynajmniej musi być silny. Musi mieć na tych swoich barkach, dbać o dom, bez względu na to, czy macie kogoś, macie partnera, partnerkę, czy jesteście osobami samotnymi. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to na przykład na was spadnie opieka nad rodzicami, wsparcie rodziców, organizacja życia domowego swoich rodziców, bo tak bywa. Czasem jest to, że ta ognisko domowe nie tylko jest twoje, prywatne, osobiste, takie najbliższe, ale też to może być opieka nad babcią, to może być opieka nad rodzicami. W każdym razie będziecie się realizować jako ci opiekunowie, osoby, które wspierają wszystkich dookoła, tylko nie będą mieli czasu dla siebie. Dlatego warto zadbać trochę o siebie, iść, zrobić coś dla siebie każdego dnia, chociaż nie wiem, znaleźć sobie 20 minut, pół godziny dla siebie. Nie wiem, przeczytać kilka stron książek, przejrzeć gazety, wyjść na spacer, po prostu być dla siebie. Cesarzowa tęskni. Cesarzowa tęskni za opiekunem, za wsparciem, za pomocą. To nie jest to, że ona jest silną kobietą, czy silnym człowiekiem, który niesie na swoich barkach obowiązki domowe, to nie znaczy, że On jest silny przez całe życie i nie potrzebuje wsparcia, pomocy, opieki, dobrego słowa. Ona tęskni za tym, żeby usłyszeć: jesteś piękna, jesteś wartościowa, jesteś dobra, jesteś mądra, dajesz radę, jesteś silna, jesteś godna podziwu i naśladowania. Brakuje cesarzowej i w tym miesiącu będzie Wam brakowało takich słów, dobrych słów, mądrych słów, wspierających słów i osób i Wy za tym będziecie tęsknić. Jeżeli chodzi o związki i relacje, dziewiątka mieczy jest to karta, która mówi o bezsenności, złych emocjach, nerwach, niespaniu. Czymś się będziecie przejmować, czy to problemami partnera, czy problemami rodziny, czy najbliższych, tu, czy swoimi takimi, napawać Was będą lęki, czy że, nie wiem, jeżeli jesteście sami, to tym, że jesteście sami, czy tym, że właśnie macie partnera i coś się u niego dzieje, czy no w każdym razie lęki, niedospanie, panika, strach, łzy, które w perspektywie miesiąca stwierdzicie, że nie było warto. Nie było warto aż tak mocno się emocjonalnie angażować w problem, który wcale się może się okazać problemikiem, a nie, czy kłopotkiem, a nie kłopotem, problemem i sytuacją, w której trzeba aż tak bardzo przeżywać. No taki mówię, trudny emocjonalnie czas, kiedy Was napawać będzie lękiem wspólne życie albo to samotne życie. Niestety. I tęsknota właśnie za kimś, za czymś, za takim właśnie wsparciem, pomocą, opieką i dobrym słowem. Jeśli chodzi o pracę, no to trochę będzie lżej. To znaczy tu w tej karcie można powiedzieć, że będziecie pracować mądrze, nie ciężko. Będziecie używać sprytu, będziecie troszkę lawirować, troszkę oszukiwać. Wypełnicie swoje obowiązki. Może nie wszystko się uda, ale i tak na styl pracy, jaki sobie no, z czegoś będziecie, żeby tu się skupić na tym problemach związkowo-rodzinnych i bycie głową rodziny albo opiekunem ogniska, będziecie musieli troszeczkę odpuścić pracę. I na to, co Wam przyjdzie to odpuszczenie, to i tak będziecie zaskoczeni na koniec miesiąca, że Wam się aż tyle udało. Że w sumie nie zawaliliście za mocno, nie narobiliście sobie jakby długów zawodowych gdzieś tam, które będą się ciągnąć, ogony, które będą się ciągnąć. Owszem, coś tam mówię, nie uda się, coś nie dokończycie, coś odłożycie na przyszłość, natomiast to nie będzie nic, co zawali Wam sytuację zawodową. Tu jest karta też komunikacji, komunikacji w językach obcych, komunikacji i rozmów telefonicznych, nawet od jakby to powiedzieć, podmiotów, to tak fajnie się mówi, od podmiotów, od których w ogóle byście się nie spodziewali, że ktoś do Was zadzwoni, ktoś powie, nawet jak ktoś powie, usłyszycie, że na przykład o, zadzwonię albo oddzwonię, to do końca nie będzie, dopóki nie odbierzecie telefonu, to nie będziecie wierzyć, że ktoś może zadzwonić, odezwać się i coś tam ustalić. Trudny miesiąc dla Was, drogie, drogie koziorożce, ale wszystkiego dobrego.